Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy się zajmować Passacikiem. Passacik B osiem. Tutaj mamy do wsadzenia rozrządzik. Rozrządzik. Będziemy wsadzać pasek do pompy olejowej i wymienić uszczelniacz z przodu, bo cieknie. Także te takie rzeczy, plus wymienimy olejek, damy mu dobrego oleju spróbować. Zapraszam Was serdecznie do tego filmu. Na moim kanale już był film z wymiany w jeden sześć. Jest bardzo podobnie. Natomiast tam było bez paska, tu jest z paskiem, więc Wam nagrywam, żebyście mogli to zrobić. I tu w necie dużo krąży filmików o wymianie paska bez zdejmowania miski olejowej. Ja zdejmuję, dla mnie jest prościej, szybciej niż się męczyć, wpychać go tam. Dobra, zapraszam Was serdecznie do obejrzenia, do komentowania i dawajcie znać w komentarzu, co sądzicie. A no i kod promocyjny na olej e, macie w opisie. Także zapraszam, zachęcam Was do e, kupienia w dobrej cenie. Zawsze jest jakaś promocja. Przynajmniej jak kupicie jedną bańkę, to transport będzie dla Was gratis. Nie przedłużając, lecimy z tematem. Będziemy zaczynać. No i w zasadzie tutaj nie ma co dużo gadać. Musimy tutaj zrobić miejsce. Zbiorniczek, filtr paliwa, to wszystko odkręcamy, zarzucamy tu na górę. Robimy maksymalnie tutaj swobodę. Musimy tutaj jeszcze z tymi rurkami wylecieć, żeby pokrywę zdjąć. Zobaczymy, czy je odepnę tam. Teraz pewnie je wypnę, żeby było mi wygodniej. Ale generalnie nie ma takiej potrzeby, można odkręcić, odchylić też da się. Tylko jakoś ostatnio nie lubię, jak mi się coś pałęta. Wolę poświęcić pięć minutek więcej, żeby zrobić sobie komfort pracy, niż później wkurzać się, że coś mi przeszkadza. No i tutaj to byłoby tyle. Dobieramy się, czyścimy to. No i później auto do góry, ze względu na to, że będziemy wymienić pasek, będziemy wymienić pompę, więc podnosimy, zlewamy olej, zlewamy płyn chłodniczy. Płyn chłodniczy damy nowy. Nie ma co o czym tutaj się rozgadywać.
Ja robię tutaj sobie dojścia, porządki i tak dalej. I dalej będę wam pokazywać sobie jak. Górę mam rozbebeszoną, jak sami widzicie. Tak jak mówiłem. To sobie wypinam, żeby mieć tu święty spokój z tym. Teraz jest dojścia, dojścia. Musicie wykręcić tutaj ten czujnik temperatury, bo inaczej obudowa wam nie będzie chciała wyjść, a nawet jak odkręcicie, to będzie wychodziła dość ciężko. Bez tego, bez łamania się nie obejdzie, także wykręcamy i wtedy tu to odrzucam na bok, wypinam najpierw ten wężyk, żeby ominąć resztę. Zarzucam, wpinam z powrotem, żeby się nie lało. Tutaj też przewody, ten wypinam stąd, go tu wrzucam, a te po prostu łączę z łączką, żeby nic tam się nie lało. I teraz jest tu pięknie, do wszystkiego jest dostęp. Górę mamy obrobioną. Zaraz przymykam maskę i jedziemy do góry. Wylatuje nam koło jedno. No zaraz wam pokażę w wszelkim bądź razie. No jest auto na górze, także tak. Zdejmuję osłonę, tutaj mamy wyciek i nim się będziemy zajmować i zdejmujemy koło, zdejmujemy tą połówkę. To jest do połowy fajnie. W Tiguanie już jest po całości, trzeba całość zdejmować. Trochę niepotrzebnie. Zdejmujemy to, to, spuszczamy olej, spuszczamy płyn. Płyn mam już spuszczony, tutaj się zdjąłem, spuściłem. Ile zleciało, tyle zleciało. I tak przy wyjmowaniu pompy zleci więcej, więc nie ma co się zastanawiać. Odkręciłem już tutaj tą osłonę, już trochę połamaną, no ale nic strasznego. Się leje z naszego uszczelniacza. Także jest do wymiany. Spuszczam jeszcze olej i zaraz opuszczę. Zdejmę te wszystkie osłony, ustawię, zablokuję. Wtedy chyba podniosę i zobaczę. Może zdejmę opory, wszystko. Nie wiem na razie jak to ugryźć. Bo miska mi jest potrzebna, żeby silnik podeprzeć, bo mi się nie chce z góry go łapać niczym. A bym, bym co? Ale muszę rozpiąć rozrząd, żeby zdjąć. Zaraz pomyślę, jak to zrobić, żeby było po prostu dwa razy nie robić, nie podczepiać go. I będziemy próbować zdjąć miskę, wymienić nasz pasek na pompę oleju, wymienić ten uszczelniacz, wkleić wszystko I to chcę zrobić w pierwszej kolejności, tak żeby silikon wszystko zdążyło dobrze obeschnąć przed zalaniem oleju, przed uruchomieniem. Opuszczone, podparłem tradycyjnie lewereczkiem przez gumę. No i teraz odkręcam opory, odkręcam, rozpinam rozrząd, ustawię go tak jak powinno być, zablokuję wszystko, zdejmę, zdejmę i dalej będę już kombinować. Możliwe, że założę z powrotem na szybko, tylko złapię oporę, to wszystko powieszę silnik z powrotem i wtedy podniosę, zajmę się dołem, skleję, wszystko ładnie zrobię i później wrócę do rozrządu już na sam koniec. No, trochę dookoła, rozumiem, ale nie chce mi się tutaj belki wieszać. Poza tym nie ma tutaj miejsca, te krzywo będzie stało, ucho jest aż tu jedno, więc to musiało być tu się opierać. To jest co prawda metalowa, ale blacha, więc nie chcę tutaj opierać. Wolę na spokojnie zrobić, żeby było zrobione ładnie, pięknie, bez dodatkowych niepotrzebnych uszkodzeń. Zdejmuję oporę, zdejmuję poduchę, ustawiam rozrząd, blokuję i wtedy wrócimy tutaj do tematu. Mam ogarnięte, odkręciłem, zdjąłem tą osłonę, tą plastikową, pustą, która mi przeszkadzała. I teraz mam dostęp tu, tu i na dole do wszystkich miejsc blokad. Do miejsc blokad i możemy, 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 co my możemy? Możemy ustawić, zablokować, zluzować to, co można, trzeba zluzować, zdjąć napinacz, zdjąć pasek, żeby zwolnić dolną naszą zębatkę, no bo tak jak mówiłem, chcę zacząć od dołu. I wtedy auto pojedzie do góry, miskę zdejmiemy i zrobimy pasek, wkleimy miskę, wkleimy, wstawimy uszczelniacz nowy, uszczelnimy, wymyjemy to wszystko ładnie z dołu, zrobimy na gotowo, a później wrócimy do rozrządu, do wypięcia pompy, żeby to wszystko ściekło. Zobaczymy, albo nawet teraz jeszcze, jak zwolnię pasek, to wykręcę jeszcze pompę, żeby teraz wszystko ściekło. Przy okazji omyję i ja wymyję po tym wszystkim i wtedy podniosę i będę od dołu już zajmować się. Ale to wszystko wam pokażę. No i mam zablokowany rozrządzik. Tak to wygląda. Mamy tu zablokowane. A Tutaj mam zablokowane, ale ciężko wchodzi, nie wiem czemu. Niby zestaw pasujący jest. No i na dole tam jest włożona blokada. Już Wam pokazuję, jak ona wygląda. Takowa tam blokada jest. O. Wkładamy tam w obudowę. Ma wejść. No i tak to wygląda. I teraz w sumie jeszcze zluzowuję teraz napinacz. Przed tym jeszcze odkręcę, zluzuję tutaj pompę. Tu już zluzowane mam. To i ten mały też zluzowany jest. No i teraz pompę zluzujemy i zdejmę pasek. No i mamy zdjętą naszą miskę. No i tak to wygląda. Także teraz powoli już ściągam tu pasek. Po prostu go ściągamy powolutku. Sztywny jest, prawie plastikowy. Zaraz zobaczymy, czy ma jakieś ślady. Myjemy, czyścimy tu przylgnie. Czyścimy oczywiście przylgnie tutaj. To mnie niepokoi, że to tak luźno jest. Wiem, że miska później to dociśnie, no ale do montażu powinno być jakieś to zamocowane. Dobra, zobaczymy, czy mis przypadkiem jakiegoś plasticzku nie znajdziemy. No. Zakładamy nowy pasek i będziemy wklejać powoli miskę. Yy, tylko jeszcze przed tym założymy nasz uszczelniacz. W pierwszej kolejności, żeby później tylko miskę posmarować i plyk. I będziemy mieli gotowe wymianę tego paska. Tutaj mamy oryginał. Oryginał. Który rok jest? Może gdzieś tu jest jakiś. To jest w tym oznaczeniu, tylko musiałbym sprawdzić, który to rok. No. Jak znajdę, to wam powiem. Zakładamy nowy paseczek. Mamy nowy pasek. No i co chciałem powiedzieć? Tu jest rok. Na nowym pasku widać może. Będzie, będzie, będzie. Nie wiem, czy będzie. Ale tu przedostatni dwa tysiące dwudziesty piąty. A tu, proszę was, dwa tysiące piętnasty. Także od nowości jest. Auto ma przyjechane. Auto ma przejechane. Już Wam mówię. Butem przejechane ma trzysta dwadzieścia dziewięć tysięcy kilometrów. Ryzykownie. Tak wygląda, popękany, widać na ile jest spękany. O. O. Mm. Także w porę wymieniamy. Dobra, zakładamy, czyścimy miskę, przylgnie, myjemy wszystko, żeby było ładnie i zakładamy z powrotem. A momenty, zaraz Wam wszystko opowiem. No i mamy złożone z powrotem. Wiem, trochę się rozpędziłem, no ale w zasadzie to tu za bardzo nie ma co ogrywać. Eee, paseczek widzieliście, jak ściągnąłem, tak samo go zakładamy. Trochę tam trzeba go naciągnąć, ale żadnych śrubokrętów, nic takiego. Wejdzie, nie ma żadnego problemu. On wystarczająco jest długi, żeby założyć. Tak trochę trzeba tam pokombinować, tu przytrzymać, tu przytrzymać, równomiernie tak włożyć na te zębatki, żeby to weszło. I tyle, koniec. Dalej założyłem nowy uszczelniacz z zabudową. No i tutaj, no i tutaj co mamy? Tutaj mamy tak, yy, dokręcamy to w dwa etapy bodajże. A raz, gdzieś tu mam instrukcję. W dwa etapy dokręcamy kolejność i dokręcamy od ręki, a później trzynaście niutonometrów. Jak już to dokręcimy, zakładamy naszą zębatkę, śrubę. Śrubę trzeba dać nową, ja niestety nie mam, więc ubolewam, ale leciała stara. Natomiast dokręciło się, nic się nie stało. sto osiemdziesiąt niutonometrów i sto trzydzieści pięć stopni. Można dokręcać kąty już później etapami, ja tak robię czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć. No i miska na sam koniec. Tutaj miskę dokręcamy w trzy etapy. Oczywiście silikon, oczywiście odtłuścić jak najbardziej. I lecimy tutaj. Schemat jest, że dokręcamy dookoła te dwadzieścia śrubek na dyszkę.
Zaczynając, zaczynając od tej, dookoła lecimy pięć niutonometrów, dokręcamy. W drugim etapie dokręcamy te szesnastki, trzy sztuki, czterdzieści niutonometrów. I później jeszcze raz dookoła lecimy po kolei i dokręcamy trzynaście niutonometrów. I miskę mamy dokręconą. Także tak to wygląda na ten moment. Będziemy mogli dalej się już zabierać za nasz rozrządzik. Ale to już jutro. Ja zazwyczaj biorę takie naprawy roboty. Zaczynam na sam koniec dnia, tak żeby wkleić i dać, żeby przez noc postało, wyschło wszystko. Te uszczelniacze są też tak zrobione, że się montuje. Trzeba im dać ze trzy cztery godziny, żeby się ułożyć przed pierwszym odpaleniem. Olej lejemy później, filtr oleju już tu wymieniłem, także w zasadzie będziemy już się zajmować naszym rozrządem. Teraz jeszcze ustawię, zablokuję, żeby przez noc nigdzie nie odjechał. No i mamy pompę, jak sami widzicie, wyjętą. Już sobie poczyściłem, pozdejmowałem tutaj dodatkowe te rolki. Tutaj koło mamy. Powinniśmy mieć luźne. Jest. Czemu się nie rusza? Rozruszamy, będzie się ruszyć. Tu mamy luźne. Także wszystko mamy przygotowane do montażu. No i teraz powolutku zatrzymam od pompy. Montuję pompę, a dalej montuję tu rolkę. Zakładam napinacz i zakładam powoli pasek rozrządu. Tą rolkę zakładamy na koniec. I zaczynamy zakładanie paska od dołu. Najpierw na wał, na napinacz, na wałek rozrządu. Później mamy pompę, jedną pompę, drugą. No i mamy już nowy rozrządzik założony. I tak, jak sami widzicie, jeszcze jest nienapięty. Tak jak mówiłem, pompkę wsadzacie. A można już od razu przykręcić. dwadzieścia niuta i czterdzieści pięć stopni. Na razie ją nie podłączam. Ułatwi to później odpowietrzanie. Przykręcam od razu tą rolkę, dwadzieścia niutonometrów. Zakładam napinacz luźno, ale żeby się nie ten nie latał. Tutaj to samo, luźno, ale żeby nie latało. Tutaj tak samo, luźno, ale żeby nie latało kółko wam. I zakładacie od góry, na dole można pod spód.
w to miejsce, o tu, podłożyć rączkę grzechotki, to wam nie będzie z dołu spadać pas przy nakładaniu, bo inaczej będzie wam przeskakiwać i będziecie się irytować. Mam grzechoteczkę, żeby z zęba nie mógł przeskoczyć i normalnie wkładamy, zakładamy. Wszystko wejdzie bez żadnego problemu. Długości paska wystarcza. No i na koniec wkładamy tą rolkę i dokręcam dwadzieścia niutonometrów. Teraz mamy wszystko ustawione. Tutaj ustawiłem trochę dalej, bo teraz jak będziemy ciągnąć, to kółko nam się przykręci. Mam nadzieję, że nie za daleko i fasolka będzie po środku. Natomiast jeśli zaraz by się okazało, że po wstępnym naciągnięciu tak nie jest, to jeszcze zdejmę raz pasek i przestawię o jeden ząbek, żeby wszystko było tak, jak powinno być, żeby to było później po środku. Tak to wygląda w tym momencie. No i teraz wkładamy tutaj imbus szóstkę i naciągamy tak, żeby było szczerbinka po środku. Łapiemy, na razie nie dokręcając, łapiemy, a później wam zaraz powiem. Dobra, naciągnięte. Tak jak mówiłem, musiałem trochę przestawić. Teraz jest mniej więcej po środku. No i tutaj ważne sprawy. Ważne sprawy są takie. Ja naciągam ciut więcej, bo po obróceniu dwa razy, jeśli mi się nie ułoży, to wtedy ewentualnie koryguję. Ale zostawiam tak, żeby po prostu pasek gdzieniekąd może być jeszcze nie do końca naciągnięty, tak żeby zniwelować luzy. To trochę mocniej go naciągam. Teraz tak, tu mamy po środku, jest ok. Mamy zablokowane, jest ok. Tu mamy zablokowane, jest ok. Teraz tak, dokręcamy to kółko dwadzieścia i to dwadzieścia na początek, ale najważniejsze tu, na tym kole. Yy, musi być ta środkowa ryska na środku jakby naszej blokady, a ta u góry. Nie może być tak, żeby ta górna była w tym miejscu. Czyli jednym słowem, już pokazuję, musi być, gdzieś tu jest, gdzieś tu jest ten rysunek, musi być o tak, tak dobrze, tak źle, tak dobrze, tak źle. Także tak dobrze, a nie źle.
Dociągamy to i to. Do tego Wam potrzebna jest blokada. Wkładamy, napinamy trochę w tamtą stronę i dokręcamy dwadzieścia i później wyjmujemy blokadę i obracamy dwa razy, a później wkładamy blokadę z powrotem i sprawdzamy, czy wszystko nam pasuje. Jeśli tak, to dalej będziemy dokręcać już. Dobra, dwa razy obrócone. No i tak jak mówiłem, jest teraz ok. Tutaj mamy włożone, tutaj mamy włożone, trochę ciasno, ale dlatego, że tak naprawdę tu ta blokada na dole ma jeszcze tam tolerancję jakąś, więc pewnie jak delikatnie pokręcę, to ta też będzie wchodzić ładnie, ale to akurat jeśli Wam wchodzi nawet z małym oporem, to jest ok, nie ma czym się przejmować. Yy, dociągnąłem już do końca napinacz, dwadzieścia czterdzieści pięć stopni, to i to dociągnąłem wcześniej, pompę też, pozostało nam to i to dociągnąć. Także będzie, bierzemy, zaraz wyjmujemy blokadki, zakładamy tutaj ustrojstwo e, takie i będziemy dokręcać. To dokręcamy sto niutonometrów, to dokręcamy dziewięćdziesiąt pięć niutonometrów. Tutaj na pompie wszystko dalej nam się zgadza. Także dobrze, wszystko jest. Możemy dokręcać. No i powoli składać z powrotem, bo rozrząd mamy wymieniony. Mam już oporę przykręconą. I co tutaj trzeba jeszcze Wam powiedzieć? Momenty dokręcenia. Tą łapę do silnika przykręcamy w trzy etapy. siedem niutonometrów, później czterdzieści, później sto osiemdziesiąt stopni. Zaczynając od tamtej dolnej. Raz, dwa, trzy. Później to przykręcamy. Tutaj mamy sześćdziesiąt i dziewięćdziesiąt stopni. Tutaj mamy czterdzieści i dziewięćdziesiąt stopni. I tutaj mamy i dwadzieścia, dziewięćdziesiąt stopni. I mamy oporę przykręconą. Dalej podnoszę samochód i ogarniam dół. No i mamy tu złożone. Osłonę założyłem. Osłonę przykręcamy dziewięć niutonometrów, założyłem koło pasowe, dokręcamy tutaj. Jeśli mamy M osiem na dwadzieścia, to dokręcamy dwadzieścia niutonometrów i czterdzieści pięć stopni. Jeśli mamy długie śruby, czyli M osiem na pięćdziesiąt, to dokręcamy dwadzieścia niutonometrów i sto osiemdziesiąt stopni. Tak to wygląda. Założyłem już pasek. Zakładamy osłonę. Zakładamy osłonę od dołu.
Sprawdzamy, czy wszystko mamy przykręcone, podpięte z dołu. Wszystko, narzucamy koło i zjeżdżamy już na dobre na dół. Zostanie nam uprzątnąć u góry, założyć jeszcze naszą osłonę z góry na rozrząd. Też zakładam od razu osłonę tą na dole, żeby dwa razy góra dół nie jeździć. No i będziemy powoli odpalać. Jesteśmy w aucie, będziemy odpalać, o ile z rozrządem żeśmy się nie walnęli. Zawsze przed odpaleniem mam jakieś ale, ale to znaczy, że chyba, że zależy mi na tym, żeby było wszystko dobrze. Dobra, może wyskoczyć błąd, bo mamy odpiętą wtyczkę od pompy. No, ale na odpalenie nie powinno to robić żadnego wrażenia. Lecimy. Start. Trochę długo. No tak, przewody odpinaliśmy od tego, od filtra, ale myślałem, że będzie inaczej. Próbujemy jeszcze raz w takim razie. Teraz powinno być wszystko dobrze. No, trochę długo. Jednak się zapowietrzył. Ale nic. Odpalił. Ładnie pracuje, cichutko na razie. I bardzo dobrze. Teraz jeszcze będę podpinał kompa. Zgasimy, żeby to nie szumiało. Będę podpinał kompa, żeby zobaczyć yy, synchronizację. Dobra. Kończymy na tym. Dobrze, moi drodzy. Mam poskładane, odpowietrzone wstępnie. Zaraz autkiem wyjeżdżam na dwór, przejadę się. No i do końca jeszcze uzupełnię, jeśli trzeba. Olej już sprawdziłem. Wyjeżdżam autem, jadę się, przejadę i auto jest gotowe do wydania. A także w tym filmiku to byłoby tyle. Mam nadzieję, że przyda Wam się ten materiał. Nic skomplikowanego. Trzeba mieć blokadki. Najlepiej zestaw kupić specjalnie dedykowany. Tam jest również specjalny klucz do przytrzymywania pompy i tak dalej. Wszystko to, co będzie Wam potrzebne. Nie kosztuje on jakoś drogo, więc jeśli chcecie zaoszczędzić koszta w serwisie, zrobić to pod domem, mam nadzieję, że ten film Wam w tym pomoże. Dziękuję Wam bardzo serdecznie do obejrzenia. Dawajcie znać w komentarzu, co sądzicie. No i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.